Czwarte Liceum Ogólnokształcące, pierwsza F.
W jakim programie uczestniczysz?
A D T, Dynamiczna Tożsamość.
Było takie ćwiczenie. Czy mogłabyś przeczytać swoją odpowiedź na to zadanie?
Oczywiście. Odpowiedź. Sens dla mnie jako dla wychowawcy, otwartość na y, udaną współpracę z uczniami i rodzicami, nowe doświadczenie. Dla ucznia uzewnętrznienie się, dla rodzica podzielenie się swoją wiedzą i doświadczeniem. Dziękuję.
Czwarte Liceum Ogólnokształcące w Gdańsku, klasa pierwsza B. Jeżeli chodzi o znaczenie dla mnie tego programu A D T, to lepiej poznałam swoją klasę, miałam możliwość obserwacji uczniów w różnych e, sytuacjach i było to ciekawe dla mnie doświadczenie. Jeżeli chodzi o y, jakie to miało sens dla ucznia, więc y, uczniowie przede wszystkim budują ogromne zaufanie do siebie. Mieli możliwość y, tutaj zadawania sobie pytań takim osobom, z którym na co dzień najczęściej nawet nie rozmawiają. Dla rodzica na pewno było to ciekawe i oryginalne doświadczenie, z którym do tej pory nie mieli do czynienia. Dziękuję bardzo.
Jestem z czwartego L O w Gdańsku, a klasa pierwsza A. Jeżeli chodzi o sens dla mnie, to przede wszystkim lepsze poznanie uczniów i ich problemów, które wyniknęły w trakcie tych warsztatów. Jeżeli chodzi o ucznia, to mogli spojrzeć na siebie indywidualnie i też w grupie. A z punktu widzenia rodzica to myślę, że mogli poznać dzieci z trochę innej strony, swoje własne i inne dzieci, które są w klasie. Dziękuję.
Reprezentuję klasę pierwszą E, uczę w czwartym liceum ogólnokształcącym w Gdańsku. Dla wszystkich grup miało to niewątpliwie sens. Dla wychowawcy, czyli dla mnie, oczywiście mogłem lepiej poznać uczniów. Uczniowie mogli siebie poznać wzajemnie, a rodzic miał okazję uczestniczyć w bardzo interesującym międzypokoleniowym dialogu. Dziękuję bardzo.
Jestem pedagogiem szkolnym w czwartym liceum z oddziałami Mistrzostwa Sportowego w Gdańsku. Z mojej perspektywy program ten właśnie realizowany u nas w klasach pierwszych mnie jako pedagogowi daje możliwość dokonania pewnej diagnozy problemów uczniów we współpracy z wychowawcami. Nawet sama ta współpraca, to, to podjęcie tej współpracy też ma jakby duże znaczenie. Dla ucznia myślę, że ma znaczenie w sensie dawania mu wsparcia i zainteresowania nim. Natomiast dla rodzica myślę, że rodzicowi daje poczucie wpływu i takiego znaczenia, możliwości też uczestniczenia w tym życiu szkoły w jakiś sposób, w jakiejś, w jakiejś formule razem z dziećmi. Dziękuję.